Dzień dobry.
Cześć, witajcie. Wiemy, że już najwyższy czas na wakacje i dlatego w tym odcinku chcielibyśmy Wam powiedzieć, jak można wjechać do Bułgarii, jakie są zasady obowiązujące do 31 lipca, jeśli się nic nie zmieni.
Powiemy Wam też, ile pieniędzy zostawicie w dużym markecie, w knajpie, za ile zatankujecie samochód. Podamy Wam wiele innych praktycznych informacji, które z pewnością przydadzą się podczas wakacji.
Zapraszamy. Do Bułgarii mogą wjechać obywatele Polski, jak również członkowie ich rodzin, którzy posiadają tak: albo negatywny test PCR wykonany 72 godziny przed datą wjazdu, albo test antygenowy wykonany 48 godzin przed datą wjazdu. Lista akceptowanych testów jest na stronie rządowej. I również ozdrowieńcy od 15 do 180 dnia po stwierdzeniu u nich COVID-a na podstawie pozytywnego testu wraz z tym dokumentem. Oraz osoby w pełni zaszczepione. Za w pełni zaszczepionego uważa się tego, który przyjął wszystkie dawki danej szczepionki i musi minąć 14 dni od daty ostatniego szczepienia, żeby mógł na podstawie certyfikatu wjechać do Bułgarii. Ale lepiej sobie popatrzcie na stronę rządową gov.pl, żeby mieć pewność, że nie będzie brakowało jakiejś informacji na tych waszych zaświadczeniach, formularzach, bo tam jest wyszczególnione, co musi zawierać, że musi zawierać datę wykonania, imię i nazwisko osoby latynicą wpisane, alfabetem łacińskim, jak również też nazwę ośrodka, który testował wraz z danymi kontaktowymi, więc to warto sobie zwrócić na to uwagę, żeby nie było jakiejś wtopy na granicy, że później macie zaświadczenie, ale nie zostanie ono uznane. Nie słyszałam co prawda o takich przypadkach, no ale może się zdarzyć. A i co ważne, jeszcze dzieci do 5 roku życia są zwolnione z wszelkich wymagań. Jeśli chodzi natomiast o ograniczenia na miejscu, no to jak widzieliście albo zobaczycie, w sklepie trzeba mieć maseczki, w pomieszczeniach zamkniętych ogólnie, natomiast na ulicy i na zewnątrz nie trzeba, co jest dużym plusem, bo jednak wiele krajów otrzymało obowiązek noszenia maseczek. Jeśli natomiast chodzi o knajpy, to są otwarte, można siadać w środku i na zewnątrz, do wyboru, do koloru. Natomiast hotele, które mają też wyżywienie, różnie działają, na różnych zasadach. Niekiedy to obsługa nakłada i ona jest wtedy w maseczkach, niekiedy sam sobie nakładasz, ale musisz mieć maseczkę na twarzy w momencie nakładania. No to już zależy od hotelu. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, no to musicie pisać bezpośrednio tam, gdzie macie rezerwację. Nie dopcham się, żeby pokazać cenę.
No, kolejka bycza. Taka pora. Obedna poczywka.
I o tej porze, tak około od godziny 12 do powiedzmy 3 nawet, jest w wielu restauracjach tak zwane obedno menu, czyli takie menu właśnie obiadowe. I to są rzeczy gotowe, już na miejscu przygotowane. Nie czeka się długo i najczęściej są w dobrej cenie oferowane.
Czyli za zupkę jakieś 2 lewa zapłacicie.
No, nad morzem może być i 4, ale generalnie no jest to zawsze korzystniejsze niż z normalnego menu wybierane pozycje. O, i to jest to, o czym Wam mówiliśmy, czyli właśnie menu, czyli
Obedno menu. Miks sałaty.
za 3,20, omlet z serem żółtym 4,70, miszmasz prawie 5, pile zapeczeno, czyli kurczak pieczony z ryżem 7,20.
Z ryżem.
Czyli tak, mamy tutaj sałatkę za 3,90, zupę jakąś z kaczki za 4, tarator, czyli zimny taki chłodnik z kisełym mlekiem za 3, za 5 pizza.
Tu mamy taką jadłodajnię szybkościową. Mamy kebaba małego za 2,70, średniego za 3,30, dużego za 4,30. Co tu jeszcze jest ciekawego? Pryżeni kartofi, czyli frytki 1,50. No jakiś cheeseburger 4,50.
Teraz dokonamy zważenia obywatela, czy jest go mniej, czy więcej.
Zobaczymy. Wyskakuj z 20 stotinek.
Trzymajcie mi jedną torbę, żeby nie było aż za dużo.
Okay. Ile moja małżonka waży? To trzeba będzie wymazać.
To przez pandemię. Благодаря.
Serio?
A to już nie małka. Dobre.
Teraz drugi obywatel wejdzie na wagę.
37.
No coś pięknego.
Ceny paliwa, zarówno diesel, jak i benzyna jest 2,15, a V-Power 2,46.
Natomiast a Racing 2,58. Przed nami fotoradar, jak widzicie. Ile kosztują takie zdjęcia? Zapraszamy na specjalny odcinek o mandatach w Bułgarii. Link do niego wyświetli się tutaj. A teraz jedziemy zobaczyć jeszcze jedną stację benzynową, taką najbardziej zapchloną.
O, a to co sprzedają, przepraszam?
Co tu sprzedają? Co tutaj?
Coś dobrego, coś dobrego. Jagody i czereśni.
Czyli co to są jagody? Kto zgadnie?
Najlepsze, co może być.
Nie, nie zgadliście. To są truskawki.
No i po ile one są? Po piątalu.
Poczekaj, ale ja może chciałam kupić. Zgniłe są, kurczę, ja nie lubię kupić czereśni zgnitych. Nie wiem, czy jest ktoś, kto lubi, ale za 4 lewa były.
Tu mamy taką totalnie <laughs> niesieciową stację benzynową.
Ale nie ma jakiejś dużej różnicy, bo z kolei tutaj jest benzyna 2,9, czyli 3 stotinki taniej, to nie wiem, czy warto ryzykować.
2,09.
A gaz po ile? No nie dowiem się.
Nie dowiemy się.
Musiałabym chyba stanąć i zapytać.
Nie można kawy się napić z takiego automatu.
Tak, bardzo klimatycznie. Gaz 1,09, benzyna diesel 2,12 na Rompetrolu.
Pamiętajcie, że po Bułgarii nie można jeździć bez winiety. Warto oszczędzić sobie nerwów i szukania gdzieś po nocy budki, w której się sprzedaje winietki. Znacznie spokojniej będzie, jeśli kupicie sobie winietę przez internet. Wchodzicie na stronę BGTOL, wybieracie język, pojazd, jakim się poruszacie. Tutaj mamy kategorię do 3,5 tony. No i pojawiają się warianty, które nas mogą interesować. Tygodniowa za 15 lewa, miesięczna za 30 lewa i tak dalej. Podajemy numer rejestracyjny, kraj pochodzenia pojazdu, kraj rejestracji. Podajemy też swój adres e-mail, na który dostaniemy potwierdzenie. No i w każdej chwili na tej stronie możecie też sprawdzić, czy wasza winieta jest jeszcze aktywna.
T minus 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Jabłka z Polski 3,50.
No. Pomidory 3 lub 3,50 lub 4 za różowe lub 2,50 za cherry. Daj torebkę. 2,50 za kilo takich pomidorów.
Idź zważyć.
To ja idę je zważyć, wiesz?
A. No to jedźmy dalej. Papryka 2,50.
Cukier na promocji 1,12.
Ludzie kupują już do przetworów. Dobra, tu mamy jakieś takie zupki w proszku za 1,50. Nie, że polecam, ale czasem na wakacjach.
Orient Explorer nie bierze odpowiedzialności za konsekwencje.
Nie.
Ani nie zachęca.
No wszystkie tego typu instant produkty po 1,50.
Co tu mamy dalej? Tutaj mamy jakieś przekąski typu orzeszki do chrupania. Najtańsze chyba te za 2 lewa, za 200 gram. Tutaj słonecznik, ulubiona przekąska Bułgarów za 1 lew, za 100 gram. Co dalej, co dalej? Tutaj są popularne takie typu niknaksy, tylko że nie niknaksy. No i taka paczuszka kosztuje 3,50. Co dalej mamy? No, wybór takich przekąsek, one tutaj są nazywane jadki. Jakieś nerkowce tutaj są za 4,50, migdały tyle samo, miks troszkę więcej. Tu mamy lodóweczkę ze świeżo wyciskanymi sokami, no to taki pomarańczowy za 4,50, nawet za 3 tutaj widzę. A czym on się różni? Aha, bo to jest czysta pomarańcza, a ten jest jakiś miks. No, takie są ceny, tutaj sałateczki, rukola za 3, inne sałatki też mniej więcej podobnie. Power bary od 1,70 do 2,50.
Nie.
O, to jest ciekawa półka, ponieważ mamy tutaj lutenicę. Jeśli nie wiecie, co to jest lutenica, to koniecznie spróbujcie następnym razem, jak będziecie w Bułgarii. To jest produkt narodowy, ale
Może weź którąś dobrą, <clears throat> bo nie wszystkie są też podobnej jakości.
to jest ajwar, to nie jest to, co byśmy chcieli.
Ja tam lubię ajwara.
No ta wygląda kiepsko, ta tak sobie, fajnie jak jest.
I polecamy, jak jest grubo zmielona.
Tak, czyli Etros Miliana.
Czyli...
No, czyli taki słoiczek za 5,50. My lubimy tą Olineza, nie wiem, czy tu znajdę.
O.
Ta Deroni nie jest zła, za trójeczkę taki słoik.
Tylko to jest Kiopolu.
A to jest Kiopolu, tak. Czyli różni się tym, że ma bakłażana w składzie.
Bardzo smaczne.
Bardzo smaczne też.
Dziecięcą, tak.
Aha, no a my lubimy takie słoiczki.
Bułgarzy prawie zawsze do obiadu wcinają ostre papryczki. Tutaj taki słoik 3,50.
Starcza na długo, uwierzcie.
W zależności od możliwości, tak. U nas zawsze zdążą się zepsuć, zanim zjemy do końca.
Taki przecier pomidorowy, no to wszędzie będzie kosztował jednego lewa. Podobnie pomidorki w puszce, krojone, niekrojone, wszystko po jednego lewa. Tutaj jakieś pasztety mamy, my takich rzeczy nie jadamy, więc nie wiem, co tu pokazać, no ale widzę tutaj od 1,15 do 2,20 za puszkę pasztetu tej wielkości.
Ale to w razie naprawdę dużego głodu.
<laughs>
Tutaj mamy oliwę extra virgin za 9 lewa za litr.
Ale na promocji 50%, czyli 18 lewa normalnie.
No to jest dobra cena. I 5 kilo mąki za 4,50.
To za zwykły olej zapłacicie 3,19 za litr.
Oliwki, co my tu mamy? Jeśli chodzi o oliwki,
Z sąsiedniej Turcji.
taka puszeczka za 8 lewa. Tak, tureckie.
A tam z kolei już greckie, tak.
Tutaj coś za 5. Tutaj za 3, ale co, nadziewane? Nie, też nie nadziewane.
Nie, z pestką, nadziewane pestką.
Greckie.
Ulubione.
No i najtańszy woreczek za 70 stotinek. Czasem takim szybkim sposobem na obiad na wakacjach to jest makaron z sosem, no to tutaj mamy sosy Barilli za 4,50, bułgarskiej firmy za 2,60, no i jakieś kauflandowe nadale za 2 lewa. Mieliśmy sosy, to teraz mamy makarony. Barille mamy za 3 lewa i 9 stotinki, spaghetti za 3, a inne firmy, taka tania kauflandowa firma za 2,09, czyli dokładnie 1 lew taniej. Reszta, czyli soczewica, tutaj bardzo popularna.
Co się z niej robi?
Gotuje się z niej zupę, no taką potrawkę, groch to jest taki w sumie. Za 2,30 za pół kilo.
Banica to podstawa w Bułgarii. Banica i boza. Dokładnie. Ludzie w przerwie obiadowej czasem na szybko biorą coś takiego albo na śniadanie, bo to jest tak zwana zakuska.
Taka baniczka nie jest zła.
Tak.
Za 65.
O, to dobra promocja, bo normalnie jest koło jedynki, nie? Albo więcej.
A w baniczarni to i dwójkę.
No.
Kurczak za 3,40, sam filet za 7, nóżki za 4,50 były. Mozzarella za 1,50, jakiś taki wiejski za 2. Tutaj jakieś plasterki żółta, golda za 4,20 za 150 gram. Jest za 4,60, czyli to wychodzi 12 lewa za kilo. Serki topione, trójkąciki najtaniej za 2 lewa za opakowanie. O, to są takie właśnie do smarowania serki jakieś z czosnkiem czy z czymś, też około 2 lewa.
A masło?
Masło. Najtańsze chyba jest to, bo to się skończyło. Nie ma. Było za 3,50, to jest za 3,70 za 200 gram masła 82%. O, i to jest ciekawy produkt, bo to są kory do banicy, czyli to cieniutkie ciasto, z którego się robi banicę.
I takie najtańsze, które spokojnie tam zdaje egzamin, jest za 1,25. No i z tego się robi taką dużą blachę banicy. Jakby ktoś chciał, ale jeszcze trzeba do tego mieć sireny i kisełe mleko i jajka. No i oto mamy sirenę. Co my tu mamy? Tu jest jakiś na promocji. Prawy sireny 10 lewa za kilo. No to tak taniej się nie da. Chyba że z takiej witryny, no to czasem może być i po 7 za kilo. Ale najlepiej zapytać panią, które jest dobre, to chętnie wskazują, co warto wziąć. No tu idą ceny nawet do ilu? No tu mamy 12 za kilo, 17 za kilo. Mleko to tak drogo, to jest nie po 2 lewa, no nie to.
Nie, to nie jest to. To nie jest to.
To jest za 1,39 litr 3%. No i to jest chyba najtaniej.
Droga Milko, 2,39. O, kisłe mleko.
Tak. Na promocji
Obowiązkowo w każdym bułgarskim domu.
4,5% za 89 stotinek, to jest dobra cena. Tak, około jednego lewa kosztuje kubełek. To mamy świeże mleko, nie uchate za 2,70 za litr.
Boza. Mamy też.
I boza, no właśnie. I to bioboza nawet mamy. Tak.
Tak, jeśli chcecie spróbować typowego bułgarskiego zestawu śniadaniowego, boza i banica.
A ta boza jest naprawdę dobra, bo jest bio, jest z cukrem, a nie z tam różnymi aspartamami. No jest tak po tradycyjnej recepturze przygotowywana. Polecam, ja lubię. Jajka to tak między 15 a 30 stotinek za sztukę się prezentują. Żele pod prysznic. O, jest jaja, proszę. I to jaja wydaje mi się, że jest chyba drożej niż w Polsce.
Bo tutaj 7,69 normalnie.
6 lewa. Nie, no dokładnie, to na promocji jest za 6.
Dobra, to ja wam pokażę, czym można się ochłodzić w upały. W temacie kraftowych piw i takich ciekawszych, no to ceny są słuszne. Tam 3,50 za jakieś piwko widzę, 2,40 takie typowe bułgarskie, kraftowe gajda, czyli dudy po naszemu. Za zagraniczny browar jak Heineken 1,89 za puszkę, Carlsberg 1,65, czeskie smakołyki 1,84, turecki Efes 1,55, czyli znacznie taniej niż w kraju, w którym powstał. No i mamy już piwa w dużym kalibrze 2,45 za Arianę dwulitrową, Zagorka 2,65 za 2 litry, Kamenica z Płowdiwu 2,56 i moje ulubione Piryńsko 2,39 za 2 litry.
Mamy też bezalkoholowe bułgarskie piwa 1,29 za puszkę. 1,5-litrowa butelka wody mineralnej 87 stotinek, taka wielka 11 litrów 3,29. Jeśli chcecie pogrillować, 3 kg węgla 6,99, rozpałka piątkę. Butelka coli dwulitrowa 2,39. Pepsi tyle samo. A jeszcze tak, o winach warto wspomnieć, bo wina tutaj bardzo często, nawet w malutkich sklepikach, występują w kartonach 3 i 5 litrowych. Tutaj mamy 5 litrów wina za 15 lewa. Z kolei ten trunek to jest mastika, czyli odpowiednik uzo. Tutaj 10,29. Mamy tutaj też nawet trochę polskich produktów. Żytnie, żubrówki, sobieskie. Za taką żytnią 1 litr 15,60. Tutaj już mamy wino w szklanych butelkach. Ceny około 10 lewa średnio za takie zwykłe obiadowe winka, ale są też tańsze, nawet po piątce gdzieniegdzie. Tutaj mamy do opalania produkty, jakiś spray. Normalnie 20 lewa, teraz na promocji nieco taniej. O, niektórej po 30. Zabieramy Was do naszego wiejskiego sklepu. W sumie dzisiaj będzie pełnił funkcję knajpy, bo jedziemy tam zjeść sobie takie malutkie rybki, które w Bułgarii nazywają się caca. One są zapiekane chyba na głębokim tłuszczu, zobaczycie. Napijemy się tam też czegoś dobrego, miejscowego. To jest cel naszej wycieczki.
Ale najważniejszym celem jest mały kot. O, jeden wyleniały kot już tu jest.
To jest w ogóle czaderskie miejsce ze świetną infrastrukturą dla dzieci. Spójrzcie, tu jest na przykład piękna lokomotywa. Co tutaj macie?
Malutkim koteczkiem. Jacy my jesteśmy słodcy.
Zobaczcie, jakie piwo można w takim sklepie kupić. To jest marka Lidlowa, no nie? <laughs> No i niektóre produkty właśnie są z takich miejsc. Widzieliśmy też nieraz, jak do mniejszych sklepików kupują ludzie z Kauflanda, czy do ciężarówki pakują. Po prostu ceny są na tyle niskie w tych sklepach, że im się opłaca na wieś do sklepu wozić.
To, co wylądowało na talerzu, to
Caca.
pojedzeni i popici. Nie, to źle brzmi. Pojedzeni. Wracamy do domku. Zapłaciliśmy za wszystko 8 lewa, 60 stopilek.
No ale powiedz za co? Dwa piwa, dwie porcje cacy, chleb na jutrzejsze śniadanie oraz coś słodkiego dla Patrycji, jakieś tam draże. Wyniosło to wszystko
Czyli po polskiemu to jest ile?
18 zł.
Tak.
Można? Można.
Bardzo dziękujemy, że byliście z nami, że oglądaliście ten film. Jeśli Wam się podobał, to wyraźcie to w komentarzu pod filmem. Chcemy też szczególnie podziękować naszym patronom, którzy wspierają nasz kanał, pomagają nam w tym, abyśmy podróżowali w różne miejsca i nagrywali dla Was filmy. Jeśli chcecie dołączyć do tego grona, to zapraszamy na nasz profil na portalu Patronite. Póki co, kochani, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia już niebawem w relacjach z nadmorza.